Dobra, więc cześć, siema, witajcie z tej strony Airo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. <clears throat> Nie wiem, co to było. E, o Jezu, ale lagi. No ale chyba chwilowe, mam nadzieję. <clears throat> Sorry, że muszę sobie odchrząknąć, ale przed chwilą była wojna na świeczki. Świeczki. Śnieżki, bo śnieg u mnie spadł. No, dziwo. Wreszcie jest prawdziwa zima. No i że spadł, no to była, była wojna, no i <clears throat> nie wiem, czy będę chory, ale jeżeli będę, to będzie w sumie warto było. Tyle powiem. On nadal tutaj jest, czy zniknął? Bo tutaj walczyliśmy z kiem. Że on tutaj nadal jest, to nie chce mi się go wykonywać. Jezu, jakie lagi. Lekkie spadki F P S-ów. Um, hmm. Dobra, chyba tutaj trzeba pójść. O nie, to chyba poszedłem. O Jezu! To od razu się i biegało. Jezu, a ja myślałem, że muszę ja kliknąć. Biec. Ale jeżeli nie trzeba, no to easy. Ładnie nam poszło. Tutaj hops. No, na łatwości. Co? Gdzie idziesz, B B? B D jeden? B D jeden? B D osiem? Nie, to było...
Zeskanujesz?
Nie wiem. A to jest B D jeden. Chyba. <clears throat> Korytarz bagniaków. Okej. Nie wiem w ogóle, coś tutaj, jakieś bagniaki wszędzie są, no ale trudno.
Przeszedłeś próbę.
Więc wiedziałaś o B D jeden?
Wejdź na pokład. Porozmawiamy.
O, B D jeden, to jest Greez. Hej, Greez!
A to co? Złaź z mojej sofy, no złaź mi z sofy już! Uciekaj stąd, won!
To jest B D jeden! Jest z nami.
W nosie mam, z kim jest! Masz pojęcie, jak trudno usunąć plamę po oleju z tapicerki tkanej z potoli?
Nie bardzo.
O, mam nadzieję, że wracasz z czymś lepszym niż ten droid.
Spokojnie, Greez. Tak. Opowiedz, Cal.
Sanktuarium wzniosła starożytna cywilizacja Zeffo. Jedi zwany Eno Cordova ukrył coś w jego wnętrzu.
Wiesz, co tam ukrył?
Holokron z archiwów.
Sorki, ale muszę sobie poprawić poduszkę na fotelu.
Zawiera listę dzieci wrażliwych na moc.
Następne pokolenie Jedi. Wiedziałam! O, Cordova, ty głupcze!
Znałaś go?
Tak! Szmat czasu temu. Był moim mistrzem. Cordova był odludkiem. Ten droid i ja jesteśmy pewnie jedynymi, którzy wiedzą o Bogano.
Zaraz, chwila, moment, chwila, moment. Holo, co?
Holokron. Zawiera informacje, ale dostępne tylko dla Jedi. Chwila, chyba miałam tu gdzieś jeden. Użyj mocy.
Mówi mistrz Obi-Wan Kenobi. Z wielkim bólem donoszę, że zarówno zakon Jedi, jak i Republika upadły.
Z tą listą wrażliwych na moc możemy odbudować zakon i pokonać Imperium.
Ej, to by było bardzo fajne.
No to do dzieła. Znajdźmy go.
Holokron jest ukryty w sanktuarium i żeby go zdobyć, trzeba podążyć ścieżką Cordovy. Wspominał coś o planecie Dathomira i ojczystym świecie Zeffo.
Dobra, to dokąd lecimy? Pytam, bo pomyślałem, że mógłbym coś upichcić.
Słuchaj, zanim wyruszymy, mam jedno pytanie.
<laughs>
Dlaczego nie jesteś już Jedi?
No właśnie.
Doświadczyłam czegoś, co mnie odmieniło. Więc odcięłam się od mocy.
Ale chcesz odbudować zakon?
Odbudowa zakonu to nasza największa szansa na pokonanie Imperium. A ty w co wierzysz?
Wierzę, że nie mogę ukrywać się przed Imperium, więc nie mam wyboru.
Kal, tak długo jak żyjesz, masz zawsze jakiś wybór. Jesteś z nami?
Nie.
Zgoda.
Kurde.
Dathomira czy Zeffo? Twój wybór.
Ja bym powiedział wam, że wolałbym samotną ścieżkę samotnika. Czemu on się teleportował do mnie? Portno. Teleportował do mnie. <clears throat> Kurde. Naprawdę pewnie będę chory, ale było warto. Aha. To jest ładne, no. Sobie zmienimy. Może jeszcze to zmienimy. Nie, to jest najładniejsze. No i to jest nasz miecz świetlny. Bardzo fajny według mnie. No więc... Kurde, czemu nie możemy tutaj spikować? Co mam teraz zrobić? No to nie będzie tylko baza <clears throat> Zeffo.
Dobra, wybierzmy nasz cel.
Czy? E, na czym było... No, Zeffo. Jak się... R.
Ej. A że tutaj jesteś. I lecimy.
Kierunek Zeffo.
Nie wiem w sumie, czy dobrze. Może powinienem najpierw z tą typiarką pogadać.
Co? Co to to w ogóle mówi? Nie rozumiem, po co komu droid.
Ale ładnie to wygląda.
Jego zapytaj. On cię rozumie doskonale.
Poważnie? Słuchaj, nie miałem nic złego na myśli. Droidy mnie stresują.
A co cię nie stresuje? Brzmisz jak imperialny. Oni deaktywują droidy dlatego, że mogą. Właśnie to sprawiło, że jest jednym z nas.
Hmm, hmm. Ciężka sprawa.
Hmm.
Cofam to. Jesteś w porządku.
Ja też cię lubię, B D. B D jeden, kurde, czemu B D osiem?
Pora lądować, chodź.
Czemu? Lądowanie sobie.
Szykuje się niezła burza. To niezbyt dobry moment na lądowanie.
Tak, to dziwne. Wiatr zakłóca naszą komunikację.
Hej, Cordova wspominał o spokoju wokół cyklonu. Widzę osadę w samym środku.
To musimy tam lecieć.
Ech, przyjąłem.
Ostatnio na geografii miałem o, o okach cyklonu.
Małe turbulencje cię nie zabiją, młody. Chyba że wiatr się nasili. Przekaż temu blaszakowi, że nikt go nie prosił o opinię.
Jestem pewna, że masz wszystko pod kontrolą.
No pewnie, że mam, tylko troszeczkę rzuca. Dobra, trzymać się, trzymać, trzymać! Ha! Idealne lądowanie. Grizzly rządzi, kotku.
A, tylko że cały czas mamy zakłócenia łączności. Potrzebuję chwili, żeby to naprawić.
A ja poszukam śladów Cordovy.
Dobrze. Odezwę się, gdy rozwiążę problem.
Dobra, to idziemy.
Kal, tutaj! Dobrze ci poszło na Bogano. Im więcej informacji o Cordowie i Zeffo, tym łatwiej powstrzymamy Imperium.
Słyszałem o starożytnych kulturach, ale niewiele.
Wiem tylko, że Cordova miał obsesję na punkcie Zeffo. Wierzył, że ich nauki są bardzo ważne.
Poczekaj chwilę. Widzę, że wiele razem przeszliście. To niełatwe.
Dobra, nie chcę mi się z nią gadać.
Tak, to prawda.
Idę po prostu.
Ale myślę o tych, którzy kiedyś we mnie wierzyli.
Moment.
No i... Hmm.
Co by tutaj robić? Tutaj może?
Nie chcą się ruszyć.
Drzwi są zamknięte od drugiej strony, okej. Co to? O, poświat. Okej.
He? Ani drgną.
Trochę słabo. A tutaj jest... O.
A, no dobra.
Tutaj jest jakieś przejście.
Co to?
Ja chcę sobie wziąć. Nie, to mi się najbardziej podoba. Eee... Okej. Tutaj da się jakoś na to wejść, czy nie? Aha. Przez belkę jakoś prze... przeleciałem. Świetnie. Ach, te tekstury. Kurde, ja nie wiem serio, gdzie mam tutaj teraz pójść. Dobra, idę tutaj. Dobra. Śnieg. Jak fajnie. Ale śmieszne. Ale słodziutkie, tak się fajnie bawią nim. Dajcie, ja też chcę się pobawić.
Uważaj, B D.
Jakie szczury, kurde. Jezu, jak wystrzelił do góry. To było akurat śmieszne. Szturmowiec.
Cal, słyszysz mnie?
Imperium. Znaleźli Zeffo.
Gdyby śledzili modliszkę, to już by się na nas rzucili.
Może szukają grobowców.
O, oby nie.
Kurde.
Właśnie uruchomiłam łączność. Spróbuję się jakoś podpiąć do ich komunikacji.
Orzesz ty. Nie. O nie, fuck.
Dużo lepiej.
O Jezu Chryste. To było bliskie.
Masz coś?
O nie! Jezu! To było bliskie i skoczyłem i zginąłem. To było dobre. Tutaj przejdę. Nie wiem, czy tutaj powinien... Się wydaje, że nie ma. Ale to można skoczyć. Nie! Dobra, mam ostatnie życia, więc trochę przy... Da się tutaj wejść? Nie. Kraty takie nie przechodzą. Bo myślałem, że na tych kratach da się przejść, co nie? Ale tutaj jest tak. Można sobie odpocząć. A nie. Nie, to jest echo tylko, a nie. O nie. Kurde. Boję płaczu dziecka.
Matka używała tej tkaniny, by ogrzać dziecko.
W horrorach zawsze jest.
Przed czymś uciekali.
W horrorach zawsze płaczą dzieci. Ale dobra. Dobra, jesteśmy tutaj. Nie! Jezu, fuck. Ja jestem. Ratuj Jezu Chryste. Dobra, tutaj. Tutaj.
Skrzynka z tymu. To będzie tutaj. Chwila. Weźmiesz więcej? Dzięki, B D jeden.
O, jak zarąbiście. Odnowił się chociaż. Serio. Jest, odnowiło się.
Daj mi z tym, B D. I już zdrowy.
Jest zejście, tak. No to gituwa, że tutaj przyszliśmy, bo mamy teraz więcej trochę H P, jako będziemy mogli się częściej leczyć. I więcej leczyć tak samo. Okej. Gdzie my idziemy w ogóle? Otworzymy sobie już te chyba drzwi. Ma można. No. Właśnie, dobrze to zrobiłem. Możesz ty.
Easy. Eee, coś tutaj jest. Halo, halo, halo. Nie, nic tutaj jednak nie ma. Halo, halo, halo. No, gdzie idziesz? Kurde, tam nic nie ma. Sorki, że ja jestem taki ten, ale zawsze jak gram, to...
B D jeden, tutaj!
To gram tak mega, że wszystko patrzę i w ogóle. No.
Hej! Co tam jest?
Dobra, coś jeszcze. Okej. Eee, tutaj na chwilę.
B D jeden.
Eee, dalsza trasa, to nie ma co. Na spokojnie.
Co to?
Ostrzeżenie. Co tam, gdzie ja będę się bać, kurde. Jestem hardcorem. Hops. Hops. Co oni robią? Okej. Sobie idźcie dalej, ja sobie tutaj przejdę na spokojnie. Co by tutaj zrobić? A to jest ten wiecznie obracający się dzban. No to jest idealne. To zaraz zobaczycie, jak on będzie wracać. I tak samo, i tak samo, i tak samo. No i
Koniec odpoczynku! Nie mogę go upilnować! Nie dajcie mu uciec! Nie odpuszczać! Uwaga! Jest naprawdę niebezpieczny!
tak. No. Easy.
Tożsamość!
Aha, aha. Ładnie. Uuu, to było mocne akurat. Coś jeszcze tutaj jest takiego wartego zobaczenia? Pójdźmy tutaj, bo tutaj oni gdzieś szli, więc jeżeli coś, to jeszcze załatwimy sobie jedną osobę. O! Coś tutaj jest. Kolejne echo. O Jezu.
Zabierz ją stąd. Odciągnę ich.
Ale to smutne jest. Zgaduję, że stąd ta matka uciekła z dzieckiem i tam go ukryła. Jeżeli to ma jakieś powiązanie, bo jeżeli nie, no to... To, to, to co mi...
Same kłamstwa.
A co?
Imperium po prostu chciało tych ziem.
O Jezu. Ładnie. Dobra, tutaj jeszcze e, tam jest jakieś przejście. Tak. Zajdziemy sobie do medytacji i zakończymy odcinek, bo jednak nie chcę...
Co tam jest?
Chyba się nie zapisuję nawet. E, dobra, zobaczymy, czy gdzieś. Dobra. Kolejni zabici. Tam możemy pójść sobie. Tutaj też możemy pójść. No ładnie, ładnie. E, wiecie co, mnie korci tam iść po prostu. Padnę tutaj, przejdę dalej. Tutaj, tak. Nie, nie przejdę. No trudno, ale no... Fajnie by było, jakby można było tak bardziej przychodzić. Dobra, idziemy dalej. No, siema, siema. Easy. Tam jest już ten, więc e, szybciutko tam idziemy.
Co tam jest?
Hmm. Pokonywać ich czy nie pokonywać? Później może ich pokonam i tak czy siak. E, Sobie nową rękojeść do miecza. O! To możemy później sobie jeszcze sprawdzić, jaką rękojeść, bo jeżeli fajna, no to... Szkoda, że nie mogę wziąć tego blastera. Hops! Ładnie, ładnie. Essasito. E, dobra, szybciutko jeszcze tam pójdę. dwadzieścia minut odcinka to tam nie jest aż tak. Nie mogę, trzeba. Um, to wiecie co, jednak idziemy już tam, bo tutaj pewnie będzie trzeba użyć mocy, żeby to po prostu położyć na ziemię też do siebie.
Jak się miewasz, Bidi? Dobrze, cieszę się.
Ale nie ma sensu teraz tam wracać, ponieważ jeżeli bym tam wrócił, to bym nie miał jak, jakby musiał znowu tak przechodzić, więc po prostu skończę tutaj odcinek i e, najpierw drzewko umiejętności, zobaczmy, co tutaj możemy zrobić.
No brawo.
Hmm. Nie, no dobra, to. Dobra, i jeszcze jeden mamy punkt, o kurde. Panie. Hmm.
Nie, to, to jest nawet słabe. To będzie dobre według mnie. No, to będzie nawet bardzo według mnie. Dobra, na tą chwilę odpoczywamy. Przynajmniej nasza postać odpoczywa. A ja was żegnam. Eee, mam nadzieję, że to zobaczycie jeszcze w, w... Ej, tam się znowu pojawił. Ej, oni się tam pojawili. Aha, czyli oni się pojawiają, jeżeli się... Ale w każdym razie mam nadzieję, że widzicie to w środę, bo zapomniałem nagrać odcinka we wtorek i nagrałem to w środę, więc na styk. Pewnie trochę się spóźnię. No dobra, no to na tą chwilę was żegnam. Siema, elo, wszystko dobrego dnia, do widzenia, nie wiem, wszystko, byle co, jak idzie, o co chodzi. U... Tak, dokładnie, więc elo.